Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Witam na kanale Shisha Project, ja jestem Koszek. Dzisiaj recenzja węgielków do fajki wodnej, mianowicie będę recenzował dla Was węgielki CocoPearls. Zapraszam do recenzji. Jak widzicie przed sobą ja już mam pudełeczka Coco Pearlsów. Tak wyglądają zafoliowane, fajnie tutaj jest szczelnie tutaj zamknięte to pudełeczko. A dlaczego w ogóle chciałem omówić też węgielki? No przede wszystkim, żebyśmy, żebym miał po prostu też recenzję konkretnych węgielków na sklepie. Po drugie też nie wszyscy wiedzą jak, jakie węgielki, gdzie używać, do czego i tak dalej. I wiem, że na pewno pojawi się jeszcze filmik e, to o węgielkach Tom Coco, e, w którym wytłumaczę wszystkie te węgielki, które posiadam obecnie na sklepie, e, co do czego, jak i gdzie. E, ale dzisiaj skupię się na Coco Pearlsach. Mm. Cocopearlsy, jak tutaj podaje producent, między innymi możemy użyć do fajki wodnej, do grilla, um, oczywiście też do kominka. Ja bym osobiście może do grilla ich nie używał, bo faktycznie musielibyśmy wrzucić całe, całe, całe pudełeczko, kurcze, które kosztuje nas około dwadzieścia jeden złotych, więc troszeczkę drogi, <laughs> drogi biznes. Ale do sziszki jak najbardziej bardzo dobre węgielki. Dlatego właśnie dzisiaj ta recka. Ja mam swoje pudełeczko, które Wam też otworzę, pokażę. Tutaj niech Cocopearlsy sobie stoją. Pierwsza fajna rzecz um, w przypadku Coco Pearlsów, ja sobie tu otworzę, o, to jest taka torebeczka, którą jak widzicie możecie sobie, taka strunówka po prostu, zapiąć tutaj, żeby po prostu te węgielki były szczelnie zamknięte. Ja teraz sobie i tak ją otworzę, bo Wam chcę taki jeden węgielek pokazać. Pierwsza rzecz, to są C dwadzieścia sześć. Tu mamy kilogramowe opakowanie, gdzie mamy sześćdziesiąt cztery sztuki, a one wyglądają dokładnie tak. Są bardzo dobrze, bardzo dobrze spasowane, sprasowane i zrobione. E, bardzo fajnie, nie widać, ja powiem Wam, że te, większość tych węgielków, co jest tutaj faktycznie w paczce, e, są dokładnie, dokładnie w taki sposób zrobione, e, czyli nie ma tak, że mamy mniejsze, większe, jakieś pocięte skośnie, krzywo i tak dalej. Firma widać, że naprawdę się przykłada. Zresztą troszeczkę też tutaj rozmawiałem a propos tej firmy z jedną osobą, która ma z nią kontakt. A więc to jest fajne, że naprawdę firma tutaj ma bardzo duży, że tak powiem, quality control, czyli tą kontrolę jakości i naprawdę się do tego przykłada. Widać to już chociażby po fajnym opakowaniu, tej folii, torebce, która właśnie jest na taki, na taki zip, na taki właśnie taką strunówkę. Dodatkowo węgielki same w sobie dość dobrą osiągają temperaturę i naprawdę długo się palą. C dwadzieścia sześć, co to oznacza? Będę Wam mówił więcej o rozmiarach typu C piętnaście, C dwadzieścia sześć, C, C dwadzieścia pięć i tak dalej. W przypadku jak będę omawiał dla Was tomy, Toma Coco. C dwadzieścia sześć to jest nic innego jak dwadzieścia sześć milimetrów na dwadzieścia sześć milimetrów na dwadzieścia sześć milimetrów, czyli długość, szerokość i wysokość kostki danego węgla.
Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Jeżeli w ogóle skupiamy się też na węglu, warto jest sobie zerknąć, tutaj z boku mam między innymi napisane, ile wydzielają popiołu, e, jaka jest ich maksymalna wilgotność. Jeżeli chodzi o wilgotność, to większość węgielków ma około pięć procent, w sensie mniej niż, mniej niż pięć procent. Jeżeli chodzi o węgiel sam w sobie, to to jest taki tak naprawdę najważniejszy współczynnik. Najczęściej będzie nazywany karbon i on będzie tutaj w przypadku Cocopearsów mamy osiemdziesiąt cztery procent, to jest sporo. A węgielki średnio mają siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć osiągają takie już naprawdę bardzo dobre węgielki. Tutaj mamy osiemdziesiąt cztery, więc wynik naprawdę jest bardzo, bardzo zadowalający. I naprawdę węgle sobie bardzo dobrze dają radę. E, Ogólnie z czystym sumieniem mogę je spokojnie polecić, ponieważ um, ja sobie je wziąłem na testy specjalnie, tak jak mówię, każde produkty też jak mam na sklepie, staram się wziąć zawsze, przetestować, zanim wprowadzę je na sklep, bo chcę, żeby to były to produkty, które ja mogę z czystym sumieniem Wam polecić, a, a nie wkręcać po prostu kity, że coś jest dobre, bo ja to sprzedaję, bo ja to mam, bo powiedzmy mam gdzie kupić. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby być fair w stosunku do klienta, fair w stosunku do widzów mojego kanału, więc e, cały czas będę stosował taką politykę. Ale z czystym sumieniem mogę powiedzieć, oczywiście, każdy też ma swoje wyresublimowane gusta i możemy tutaj rozmawiać, tak? Komuś pasują te węgielki, komuś takie, dla innych te mają większą temperaturę, ale uważam, że te węgielki są naprawdę bardzo dobrze zrobione i już mówię też dlaczego. Moja topka obecnie to jest, bez miejsc, tutaj nie będę podawał miejsc, to jest Tom Coco Diamond, Black Coco i właśnie Cocopearlsy. Bardzo dobre, bardzo dobre kosteczki, fajnie, szybciutko, fajnie nam się rozpalają, długo trzymają temperaturę, ta temperatura jest stosunkowo wysoka, dobra zawartość węgla, mała zawartość popiołu i faktycznie kostka zostaje, pach, sam popiół się po prostu rozsypuje. Węgielki są naprawdę dobrej jakości, już wcześniej polecałem Wam je też między innymi na live'ie, ale chcąc też zapełnić wszelkiego rodzaju, nie wiem czy zauważyliście, na sklepie macie coś takiego jak zakładki opis, specyfikacja i tak dalej, są też recenzje. I tam stopniowo będę chciał też, żeby na moim sklepie recenzje moich produktów po prostu się pojawiały, ze względu na to, żeby po prostu osoba, która potencjalnie chciałaby kupić dany produkt, mogła go faktycznie zobaczyć. Więc możecie sobie też obejrzeć dokładnie, jak to pudełko właśnie wygląda. Ono wygląda tak, bardzo elegancko, bardzo fajne, otwierane do góry z tą torebką. I dlatego te recenzje systematycznie będą się pojawiać. Będę je też przeplatał z innymi oczywiście recenzjami produktów oraz produktów, których też nie mam na sklepie, bo ciągle jakieś nowe sprowadzam i ciągle jakieś terecki dla Was będę starał się robić. Jeżeli chodzi o same Cocopearlsy, tutaj mamy, to są opakowania kilogramowe, tak jak mówiłem, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery kostki bodajże, tak, cztery kosteczki. A mogę je spokojnie polecić. Na live one też już były przeze mnie polecane. E, parę osób już, już widziałem, że też kupiło. Czekam właśnie na opinię od tych osób, co sądzą o tych, o tych węgielkach. Według mnie naprawdę bardzo dobra robota. Jest to firma w ogóle z Niemiec i naprawdę bardzo dobra jest ta e, jakość, jeżeli chodzi właśnie o sprawdzanie tych węgielków. W związku z czym naprawdę tutaj mówię o dobrym e, produkcie. Może jednak korzystając z okazji powiem Wam już też, wrócę do tego po prostu w przypadku węgielków Toma Coco, ale wytłumaczę Wam, na czym polega to nazewnictwo C piętnaście, C dwadzieścia pięć, C dwadzieścia sześć. To jest nic innego jak właśnie dokładnie rozmiar kostki danego węgla. C piętnaście są takie bardzo, są takie jak ten węgiel, powiedzmy, o, już Wam pokazuję. Jakbyście ten węgiel przecięli na pół, taka kosteczka. Czyli ma po prostu piętnaście milimetrów, tak, e, i tam po prostu rozmiar troszeczkę się różni. C dwadzieścia pięć to jest dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. I różne kosteczki pasują nam do różnych, różnych rzeczy. Na przykład mamy jeszcze w tomie coś takiego jak silvery, które są ćwiartkami. Mogą być ćwiartkami, mogą być trójkami. I wtedy na przykład one bardzo fajnie pasują nam do kaloda na przykład jedynki albo kaloda zamiennika, gdzie po prostu wrzucamy trzy kosteczki, zakrywamy, możemy bez problemu zakryć. Wiele osób właśnie często, stosowana metoda jest, często używałem C dwadzieścia pięć, wrzucają je do kaloda, czyli mamy dwie kosteczki stricte wrzucone do kaloda, a trzecia na tym rogu nam tam stoi z boku. Można teoretycznie by się pokusić o kupienie C piętnaście i wrzucić sobie trzy kosteczki bezpośrednio do środka, bądź właśnie silvery, gdzie trzy naprawdę grube kostki, bo akurat na sklepie mam silvery um, takie trójki, więc to są trzy kostki, które bardzo fajnie grube są naprawdę i wchodzą nam dokładnie do środka. Często mamy jeden kilo, trzy kilo, bądź całe już, jeżeli mówimy też o węglach, całe już tam na przykład dziesięć dwadzieścia kilo paczki. Um, takie, tak najczęściej spotykamy, jeżeli chodzi o ilość kilogramów. Um, I tak jak mówię, są jeszcze heksagony, są jeszcze takie kołowe, są krążki, wiele rodzajów węgla jest. Bliżej się temu przyjrzymy, jak już Wam zrobię reckę tomów, bo mam tych tomów na sklepie troszeczkę i te, które sprowadziłem, to myślę są takie właśnie najczęściej używane a, przez, przez różne osoby i na tych tomach się skupię. A dzisiaj już tak naprawdę kończąc tą szybciutką recenzję Cocopearsów, tak jak mówię, bardzo fajny, udany produkt, który wprowadziłem na sklep. Jeżeli by mi się nie spodobał, to bym go po prostu nie wprowadził. Z czystym sumieniem mogę go Wam polecić. Jeżeli macie ochotę, przetestujcie. Jak coś zapraszam. Link do sklepu macie poniżej. Zachęcam oczywiście też do subskrypcji kanału. Wpadajcie częściej i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!